Administracja już zaczęła ulegać pewnym przeobrażeniom. Będzie ona mniejsza, bardziej fachowa, będzie lepiej opłacana i będzie pełniła służebną rolę wobec pionu dydaktyczno-badawczego oraz pionu studenckiego.
Myślę, że godziny konsultacji powinny być bardziej dostosowane do studentów. Niektórych w godzinach wieczornych, jak mam więcej czasu, prawda?
Jeżeli chodzi o studentów naszych, to stworzymy im nowe kierunki, stwarzamy już i stworzymy nowe kierunki studiów bardziej atrakcyjne. Zwiększymy także ofertę studiów podyplomowych. Już przygotowani jesteśmy do wprowadzenia studiów w językach obcych, w tym języku angielskim.
Te ściany na pewno.
Kolor.
Kolor.
A na całej uczelni, poza ścianami.
Ubikacje na dole na pewno musiały być ładniejsze, bo to jest okropne. No i a klimat niech pozostanie ten sam, bo jest naprawdę bardzo fajnie i warto.
Powstały również nowe biura, między innymi Biuro Informacji i Promocji, które oczywiście działa od niedawna, ale jego celem jest właśnie promocja uniwersytetu, jego osiągnięć i promocja oferty uniwersytetu, która jest skierowana do szeroko rozumianego otoczenia.
Ja jestem w ogóle studiów zaocznych, ze studiów uzupełniających magisterskich i dla mnie najlepszą zmianą byłoby, gdyby troszkę jakoś tak dostosowali do naszych zajęć działalność dziekanatu naszego.
No. Dziekanaty nie bardzo działają w weekendy.
W ogóle nie działają, działają w soboty tylko od 9 do 12, kiedy właśnie to mamy zajęcia.
Wchodzimy w porozumienie, weszliśmy w zasadzie już w porozumienie ze szkołami. Jesteśmy bliscy sfinalizowania umowy ze szkołami średnimi Lublina, z większością liceów i mamy nadzieję, że to zaowocuje także, ta umowa zaowocuje większą liczbą kandydatów na naszej uczelni.
Wykładowcy są w porządku, oczywiście nie wszyscy, ale większość na pewno jest tak, że da się i nie zanudzają i ciekawie opowiadają, więc można.
Jesteś zadowolony ze studiów tutaj?
Tak, jak najbardziej.